Witamy.
Witam Państwa.
To już czwarty part naszego Zagrajmy w Shogun 2 kampaniach multiplayer.
No, dzisiaj będziemy toczyć bardzo ciężką dyskusję.
Nie wiem na jaki temat jeszcze, ale pewnie się dowiem. Jak widzicie, już przeszliśmy tą kampanię, bitwę z Satio.
Bitwę.
No, były lekkie zmiany. Dzisiaj planujemy grać bez lagów. Nie powinno raczej być, bo póki co się dobrze zaczyna. Jedynie co tylko Epika może czasami rozłączać, bo coś chyba mu z netem dziś robią mu z internetem.
No nie wiem. A w ogóle, no właśnie, to trochę dziwne było. Kilka metrów dalej była impreza z... Tam, gdzie ja mam internet.
<laughs>
No serio, tam pisała ta firma. No i była impreza.
To już wiemy, dlaczego cię przerwało. No tak, po południu muszą być przygotowania. No to trzeba tu odłączyć, nie? No a teraz, no to wiadomo, no to czasem się pomyli kabelek jeden z drugim, kiedy jest się pijanym.
Nie. Ale co najgorsze, to było koło mojej szkoły. Wiesz. Tam chyba ileś tam, później ci powiem gdzie.
Ach, aha, spoko. To ty sobie możesz na przerwach chodzić tam, na przykład grać w internecie? Sprawdzać internet?
To znaczy, wiesz co, to nie było internetu, tam było głównie...
Aha, serwerownia ta.
Nie, nie, w ogóle tam nie było serwer... Nic tam nie było chyba z prądu. Tam nie...
To czym oni tam oświetlali? Świeczkami?
Nie wiem, to było podczas dnia. Ale... Nie wiem, tam były normalnie parasole, ludzie siedzieli starzy. Nie wiem, tam były jakieś muchawce czy coś.
Co?
Dzieci się bawiły.
Co?
Dzieci się bawiły.
I ty tam masz internet?
No.
Stamtąd?
Z tej firmy.
Dobra, nic nie mówię.
Dobra, nagrywamy.
Już nagrywamy cały czas.
No dobra, to nie słuchajcie mnie.
<laughs> Nie mogę.
Wytnie się ten kawałek.
Nie, dlaczego?
No dobra.
No człowieku, zwała musi być, inaczej part nie będzie ciekawy. Nie mogę. Impreza tam, gdzie masz internet i tam, gdzie masz internet, masz prawie szkołę. Nie mogę.
To znaczy, nie dokładnie tam.
No prawie, no to mówię prawie, nie wiem, kilka domów, alei, ulic, miast dalej.
To było... Nie wiem, to jest na całą Polskę.
Nie mogę.
Ojej. Dobra, póki co śmiechu chyba wystarczy.
Zobaczymy. A mój ninja nadal nie wyruszył świat. Został w miejscu.
Kurde, Tokugawa ma tu dosyć silną armię. Spoko. Ma tak, daimyo, generała, generała.
Co? Kto?
Tutaj Tokugawa.
Dobra, no patrz.
Zobacz tutaj.
Nic nie widzę.
No to ja ci powiem. Nie zaatakuję Tokugawów. Mają tak, 3 oddziały samurajów, 6 oddziałów, przepraszam, samurajów z Yari. W tym jeden jest doświadczony na 4, drugi na 3.
No.
Wszystkie pełne. Do tego 3, 4, 8 oddziałów łuczników Ashigaru.
No. Aha.
Nie próżnowali. Zamach. Fajnie, sabotuj armię to kurde 1000 kosztuje. No, tutaj wieś.
Pożycz pieniądze.
A ile?
No, ile ci mówiłem? 43.
Nie wiem, nie pamiętam.
Nie wiem, ja ci mówiłem 5 minut temu. Przed imprezą.
<laughs> Ajej, dobra, daniny.
Welcome indeed, my honorable
Ile? 43?
No.
friend. What shall we discuss in the hope of mutual profit?
Masz 45. To chciałem ci... Mówię 45, daję 25.
Dziękuję.
<laughs>
Jesteś dla mnie bardzo hojny.
No, 2 gratis dostajesz. Jako podatek.
<laughs> Ja ci miałem coś oddać.
Dobra, mniejsza z tym już.
Dobra, obejrzę jeszcze raz wszystkie filmiki i ci oddam.
<laughs> I tak nie obejrzysz i nie oddasz. Ja ci to mówię.
Nie, no, mówię. No nie mów tego na głos.
Kurde.
Niech to zostanie w skrycie. Dobra. No.
Muszę usunąć ten targ. Tutaj. Prawym przyciskiem myszy. Muszę usunąć ten targ w Mikawie.
A no właśnie, co daje targ? Czekaj, zaraz zobaczę.
Dobra, to zobacz, nie będę ci czytać.
Dobra, bo ja mam encyklopedię, więc możesz usunąć.
Usuwaj targ. No.
No. Dobra, już wiem.
Zapisz. Nocny atak. Automatyczny. O, jeszcze ani jeden mi nie dedł. Nie. Pozostało 0. Dedniętych jest.
No i awans. Kolejny.
No, w końcu. Tak mi jakoś po bitwie brakowało tego awansu. Dobra, podbijam Owari.
Czekaj, bo muszę tutaj się ogarnąć. A ty wszystkich atakujesz.
Lag!
Nope.
Tak.
Nope.
Całe szczęście mamy 3 <laughs> save'y aż. Więc raczej nie powinno się zareagować. No ale nie rozumiem, dlaczego takie lagi są.
Nie wiem, to nie moja wina.
Jakoś wcześniej jak graliśmy, to wszystko było ok, a teraz nagle chyba jakąś łatkę wydali i przez to coś zniszczyli.
No dobra, wracamy za chwilę.
Witamy ponownie po lagu. Jesteśmy happy, ponieważ nie ma lagu.
Zapisz!
Wiem.
Dobra. No.
Najczęstsze pojawiające się lagi. Z mojej strony oczywiście. A jak?
Dyplomacja.
Lag dyplomacji i lag przy oblężeniu.
To są
Automatyczne rozstrzygnięcie.
U mnie to są tylko lagi z połączeniem.
Tak. O, żadnego nie stracę. Jak miło. Kurde, najgorzej będzie, jak mnie zaatakuje ta armia. Bo to wcale mała armia nie jest.
Co ty? Ona jest bardzo mała.
O, da.
Weź generała sobie pod, wiesz, dodaj tam.
Wiem, wiem. Poczekaj. Zapisz. Przepraszamy, ale my tutaj wolimy być pewni, że lagów nie będzie, że nie stracimy.
Teraz wyczuleni. Jesteśmy po prostu teraz wyczuleni na to.
No.
Dobra, to mój ninja idzie w świat.
Dobra. Tutaj mogę usunąć stajnię, bo mam obok.
No.
A, mówiłeś generała. Drzewko umiejętności. A nie, bo ja oszczędzam. Aha, nie. Na stratega mogę wydać, no tak. Ja oszczędzam na stań i walcz.
No, dobra.
Ach, kurde, myli mi się to strzałkowe poruszenie z WASD.
No.
A właśnie, ty słyszałeś o tym, że ponoć wyszła nowa Tibia?
Nie.
Że gdzieś tam czytałem, wyszła Tibia we bodajże Flashu. Nie jestem pewien, chyba tak. I z tego, co mi się tam bardziej spodobało z ciekawszych informacji, to to, że zostało to dwie rzeczy, że ma być to okno jakieś tam, jeju, jak to było? Że ma być wielofunkcyjne okno, wiesz, tak jak są w tych grach MMORPG, że możesz tam całe okno tam zmieniać, paski dodawać, tam, no zmieniać sobie położenie mapy i w ogóle, nie?
No.
I coś takiego ma być dodane, plus jeszcze sterowanie WASD.
No tak. Dobra.
No, z mojej strony, według mnie mi się to podoba. No.
Dobra. Ja ci później coś powiem, bo teraz nie chcę się ośmieszać.
Spoko.
Z Tibią związane.
Tak.
No. Jakby co mało grałem w Tibie. Nie no, w Tibia w sumie jest... Nie no, to zależy.
Powiem ci, że ja gram w Tibie, ja się do tego przyznaję, nie? Nie obchodzą mnie opinie innych ludzi. Jeżeli będą tu w komentarzach pod tym partem padać jakieś głupie komentarze o Tibii, ja nic nie mówię. To jest wasza własna opinia.
Ale to właśnie to zależy, czy ktoś jest taki nałogowy.
Tak, ja gram w Tibie, mi się Tibia podoba. Patrzałem tą wersję we Flashu, no nawet fajna, bo chyba już wyszła, ale nie jestem pewien. Bo nie wiem, dłuższy czas nie grałem ostatnio, więc nie wiem.
Tak, to my gramy w Strongholda.
No, ale Tibia jest bardzo fajna. Tak naprawdę problem nie leży w Tibii, tylko w graczach. Bo to, że jakiś gracz jest nałogowy, siedzi 24 godziny na dobę przy kompie z Red Bullem w ręce i jak tylko chcą mu odłączyć neta, leci z krzesłem i tam wszystkich ich zabija, żeby tylko włączyli neta. Albo broni przed, jak to mówią, jak to świetna historia, przed mamą krzesłem, no to wina gracza, nie samej gry.
Ale żeś się wkurzył.
Nie, nie wkurzyłem się, tylko po prostu mówię swoją opinię, jak ja uważam. To jest moim...
No, bo to czy... No tak, ale przecież już są jeszcze nałogowi z CS-a.
No, tak samo zresztą.
Zależy.
Bo to są ludzie, którzy chyba, moim zdaniem, oni mają bardzo słabą psychikę. Że ich gra tak mocno wciąga.
No. Ja szczerze mówiąc gram w CS, ale Source'a.
No ja też grałem w CS-a, tam z kolegą graliśmy. Nie tutaj z tym kolegą, co teraz rozmawiam, tylko z kolegą ze szkoły. Graliśmy tam, on mi dał CS-a jakiegoś tam ściąganego, nie skądś ściągnął, no i graliśmy, nie?
1.6.
Co?
Source'a czy 1.6?
1.6.
A, dobra.
No i graliśmy. W CS-ie bardzo fajnie się z shotgunem chodzi. O tak, ja lubiłem po prostu. <laughs> Jak grałem na przykład z moim kolegą z duele, walczyliśmy, ja biorę shotgun, ale ten lepszy, nie? Nie ten taki, co strzela raz, tylko co można kilka razy, nie?
No, ten drugi.
Biorę, lecę na niego na pałę, strzelam. Ten mówi, że strzela do mnie i w ogóle mnie trafić nie może.
No. Dobra, to... A co teraz? Co teraz robisz?
Tak się zastanawiam, co można wybudować w Sagami.
Czekaj, muszę sprawdzić, czy oni rozbudowują dom gier. Tak, nie rozbudowują. Będę pierwszy.
Dobra. O, samurajów łuczników tutaj wyszkolić. To mi się... Wydawało mi się... Powinni mi się robić samuraje z katanami. No nic, dobra, mniejsza z tym.
Mm.
Jaka jazda. A! Nie, okno encyklopedii. Dobra, wszystko.
Już?
Tak, sztuki.
Bo wiesz co, prawie no.
Wiem, wiem. Zapisać.
Nie, nie o to mi chodziło.
A o co?
Że ciągle wykonujesz ruch. A ja ani razu się nie ruszyłem, tylko dostałem od ciebie pieniądze.
No. <laughs> To po części też jakiś ruch.
No, w sumie, ale no to zależy. Tylko gadałem o na stracenie, niech naucza. Na stracenie, nie, niech go nauczę. Mam... To czy to? Nie, bo ja mam teraz konflikt przekonań. Rozumiesz?
Nie?
Nie miałeś tego?
Nie. Konfliktu przekonań nie.
<sighs> To teraz muszę czytać. Bungo. Znaleziono człowieka, który otwierać...
Otwierać?
<laughs> Otwieracie, sorry, źle przeczytałem.